Dzień dobry wszystkim. Zbliżamy się już do końca naszej wspólnej podróży w tym kursie na temat lęków. To jest dzień dwudziesty dziewiąty z trzydziestu w kursie Jak przerwać cykl lęków w trzydzieści dni. Jestem ogromnie wdzięczna, że byłeś tu ze mną przez te wszystkie dni. Po dniu trzydziestym planuję zebrać całą tą wiedzę, ćwiczenia i refleksje w jedną całość w formie książki lub pliku P D F, który będzie można pobrać, przeczytać i wracać do niego zawsze wtedy, gdy będzie taka potrzeba. To będzie narzędzie, które pomoże Wam utrwalić wszystko, czego się tutaj nauczyliśmy. A pamiętaj, aby zasubskrybować do tego kanału, abyś nie przegapił oka-, okazji zamówienia tej książki lub ściągnięcia P D F-u. Również możesz mi wysłać e-mail, abym zapisała Ciebie na moją listę korespondencji przez e-mail. Mój adres tu na ekranie, jak również wpiszę w mój opis tego filmu poniżej, zarówno z li-, linkiem na mój Facebook i Instagram, abyśmy zawsze mogli być w kontakcie. A jeśli kliknąłeś to nagranie, to być może właśnie przeżywasz trudniejszy moment. Może czujesz, że coś się posypało, że zrobiłeś już tyle, przeszedłeś taką drogę, a mimo to a znów wracasz do starych schematów. Znów odzywa się lęk, znów nie możesz spać, znów w twojej głowie pojawia się to znajome uczucie. Czy ja naprawdę zrobiłem jakiś postęp? Chcę ci dziś powiedzieć coś, czego sama długo musiałam się nauczyć. Regres, załamanie, krok wstecz, to wszystko jest częścią uzdrawiania. A to, że czujesz się gorzej, nie znaczy, że przegrałeś. To nie dowód na to, że wszystko, co zrobiłeś do tej pory, było na nic. Wręcz przeciwnie. A uzdrawienie, uzdrawianie to nie linia prosta, to nie wykres, który rośnie tylko w górę. To bardziej jak fala, przypływy i odpływy, moment ciszy i moment burzy, światło i cień.
Kiedy przechodzisz przez proces leczenia, czy to z lęku, traumy, wypalenia, czy chronicznego stresu, twój organizm czasem wraca do starego, znajomego punktu. Ale już nie po to, by cię tam zatrzymać, tylko po to, by coś, co kiedyś było zbyt trudne do przeżycia, teraz przeżyć inaczej, z większą świadomością, z większym poczuciem bezpieczeństwa, z większą obecnością. Twoje ciało pamięta, ale też umie się uczyć. Widzisz, twoje ciało, twój układ nerwowy to nie komputer, który wystarczy zresetować i zapomnieć. To raczej jak ogród, w którym latami rosły dzikie chwasty, a teraz próbujesz je powoli wyrywać i sadzić coś nowego. Ale czasem te stare korzenie jeszcze się odzywają i to jest normalne. Czasem poczujesz znajomy ucisk w klatce piersiowej. Czasem wrócą myśli typu to nie ma sensu, nie dam rady, wszyscy są silniejsi ode mnie. Ale właśnie wtedy, kiedy nie uciekasz przed tymi uczuciami, ale trwasz przy sobie, dzieje się coś niezwykle ważnego, bo uczysz się nie tylko jak się nie bać, ale przede wszystkim jak być bezpiecznym miejscem dla siebie, nawet wtedy, gdy się boisz. I to jest największa zmiana. To nie objawy mówią o twoim postępie, ale to, jak na nie reagujesz. Czy potrafisz oddychać, gdy czujesz napięcie? Czy potrafisz zostać sobą, gdy jesteś smutny, zamiast od razu uciekać w telefon, jedzenie, pracę? Możesz powiedzieć, ale przecież było już lepiej. Wiem, jak bardzo frustrujące jest to poczucie, że już było dobrze, a tu nagle znowu spadek. Ale chcę ci powiedzieć coś, co mnie samej pomogło. A to nie jest cofnięcie, to głębszy poziom. To trochę tak, jakbyś wszedł na wyższe piętro tego samego budynku. Widok może być podobny, ale teraz masz inny punkt widzenia, inne narzędzia, inną siłę. To, co kiedyś cię łamało, teraz tylko może boli. To, co kiedyś cię zatrzymywało, teraz jakieś robaki chodzą po mnie.
To, co kiedyś cię zatrzymywało, teraz spowalnia, ale już nie zatrzymuje. I to robi ogromną różnicę. Zmieniasz się, nawet jeśli tego nie widzisz. Czasem nie zauważamy, jak bardzo się zmieniliśmy, dopóki nie spojrzymy wstecz. Może nadal masz napady lęku, ale już nie codziennie. Może nadal się boisz, ale wiesz, jak się z tym obchodzić. Może nadal płaczesz, ale potrafisz płakać bez wstydu. To wszystko to ogromne zmiany. Dojrzewanie emocjonalne polega na tym, że przestajesz wymagać od siebie bycia niezniszczalnym i zaczynasz ufać, że możesz być kruchy i nadal iść dalej, że możesz czuć się źle i nadal się rozwijać, że możesz nie mieć siły, a mimo to nie poddawać się. Co możesz zrobić, gdy dopada cię regres? Zamiast zadawać sobie pytanie, dlaczego znów się tak czuję, spróbuj zapytać, czego teraz potrzebuję? Jak mogę być dla siebie łagodniejszy? Czy mogę sobie dziś odpuścić, zamiast wy- wymagać perfekcji? I przede wszystkim oddychaj. Serio, brzmi banalnie, ale to działa. Poniżej dam link na temat oddychania. Zrób dzisiaj coś małego dla swojego ciała. Ciepły koc, spokojna muzyka, spacer. Pogadaj ze sobą jak z kimś, kogo kochasz, bo jesteś wart tej czułości. Zaufaj drodze, zaufaj sobie. Czasem trzeba przejść przez burzę, żeby zobaczyć, że naprawdę nauczyłeś się pływać. Czasem to właśnie te trudniejsze chwile są momentem największej transformacji. Tylko jeszcze tego nie widzisz. A nie wszystko, co wartościowe, daje szybkie efekty, ale to, co budujesz teraz z cierpliwością, z sercem, z odwagą, to się utrzyma. Więc a, jeśli dziś coś w tobie mówi, chcesz, chcę się poddać, nie słuchaj tego głosu. To tylko stary mechanizm, który mówi, to za dużo, ale ty już nie jesteś tą samą osobą. Teraz potrafisz powiedzieć, może to trudne, ale dam sobie z tym radę. Powoli, po swojemu i z miłością do siebie.
Jeśli właśnie przechodzisz przez trudny moment, wiem bardzo dobrze, jak może ci być ciężko, ale chcę, żebyś wiedział, nie jesteś sam. To, że się nie poddałeś, że słuchasz tego nagrania, że szukasz światła, to jest dowód twojej siły. To jest dowód, że uzdrawiasz się, nawet jeśli czasem w to nie wierzysz. Trzymaj się, jesteś na dobrej drodze i robisz to lepiej, niż ci się wydaje. Do zobaczenia w następnym nagraniu, to już będzie ostatni z tej serii, a potem będziemy dalej poruszać inne tematy związane ze zdrowiem emocjonalnym i lękami. Będziemy wspólnie poznawać lepiej tą część. Dziękuję, że tu jesteś. Zostaw serduszko, komentarz, podziel się, jeśli to z tobą rezonuje. Razem jest łatwiej. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa!